Rodzice wychowali mnie na e, uczciwego niziołka.
Oszust
Jestem bardzo pracowity, lojalny,
i łgarz.
pomagam ludziom.
Co za przydupas.
E, Matula e, zawsze mówiła, że e, mam gołębie serce
A na końcu jeszcze okazało się, że z tych skitranych sześciu srebrników to mi jednego zostawił.
i nie skrzywdziłbym nawet muchy.
Jakby jeszcze mógł uczciwie sukinsyn ukraść wszystko, ale nie, jednego mi zostawił.
Zawsze się z Matulą zgadzam i z moim tatulą,
Nawet na bułkę nie było, nie mówiąc o flaszce.
dlatego wyjechałem do Ravenswood. Pewnie się zastanawiacie, jak sobie poradziłem w tym wielkim, wspaniałym mieście. Nie uwierzycie, ale pierwszego wieczoru w pięknej karczmie grał pewien wspaniały bard.
Doczepił się do mnie pewnego wieczoru.
Potem dowiedziałem się, że miał na imię Wiko i był tak jak ja niziołkiem.
Który to jest ten Malwin, bo mi się te kurduple mylą.
Właściwie to chciałem go już szczurem poszczuć.
Chodzi o psychopatę czy o socjopatę?
Od razu się polubiliśmy
Wrzód normalnie na dupie.
i zamieszkałem u niego.
Przez komin wlazłeś!
Władował mi się do mojej ukochanej łódki. Łaził za mną tak długo, że nie dało się nic z tym zrobić. Nawet usiłowałem go utopić w jakimś przydrożnym rynsztoku, ale ucieszył się, że mu kąpiel funduje.
Po kolei. Kraina nazywa się Waltoria, miasto nazywa się Ravenswood, ja nazywam się Czarny Lars, ale wszyscy mówią do mnie Larry.
Jedno mu w głowie to gorzałka i spanie pod ścianą zaiszczanym.
To nie jest prawda, co mówiła mi moja matka, że jestem tylko kartoflem z ręcami, nogami i głową.
Chodzi wam o tego kartofla z ręcami i głową?
Ja tej Waltorii złaziłem, o, złaziłem ją całą właściwie.
Jego matka musiała mieć rację, gdy przeklinała moment, kiedy go urodziła.
Myślę, że w końcu zacznę przeklinać dzień, kiedy poznałem tamtych dwóch.
Jedyne, co on potrafi, to naciągać kuszę i mierzyć do kogoś.
Potrafię naciągnąć kuszę,
Nic innego nie robi, tylko naciąga kuszę, mierzy.
rozładować kuszę
I w większości przypadków przypadkowo strzela i kogoś zabija.
i czasem nawet jeszcze kogoś zabić.
No i mierzy do niewinnych, a strzela do nie tych, co powinien.
Jak trzeba.
Im się nie da skradać.
Potrafię przepiłować kraty,
Jak kiedykolwiek jeszcze raz
świecić tam, gdzie trzeba świecić,
pomyślę, żeby pójść na włam z Larsem, to Malwin, powstrzymaj mnie,
wspinać się, poruszać po ciemku,
bo ile razy
ukryć swoją tożsamość.
jest w stanie włazić w śpiącego kota.
Kiedyś łaziło nas więcej. Bujałem się z różnymi twardymi profesjonalistami. Siedem Szponów, Kompania Czerwonego Świtu, Czterej Bracia Zota, Sonia Sylweston, ostatnio Złoty Leif. Raz prawie zabiliśmy jednego srebrnego smoka. Chociaż to chyba nie był smok tak do końca. W fachu bycia złodziejem
Jeśli ktoś mówi o Larsie,
pierwszą i najważniejszą rzeczą
że zachowuje się jak słoń w składzie polcerany,
jest absolutna dyskrecja.
to jest obraza dla słoni.
Poszukiwanie przygód to poważny interes, do którego trzeba podchodzić poważnie. Czystą głową i pustym pęcherzem. Mówią, że Ravenswood to miasto pełne możliwości. Ja sobie tutaj spokojnie siedzę w kiblu, a oni się tam denerwują.
Ten dureń Lars znowu poszedł do kibla. Siedzi, sra, a my tu się denerwujemy.
Nie myślcie sobie, że jestem głupi.
Malwin, ten Lars to jest taka tępa pała.
Mówią, że gildia złodziei to głęboka sakiewka, z której można wyciągnąć wiele złotych monet. Jestem Lars i zostanę najlepszym cholernym złodziejem w Ravenswood.
Nazywam się Wiko i życie mnie nie rozpieszczało.
A temu drugiemu niskiemu to nie wróżę świetlanej przyszłości.
Dwadzieścia lat temu moi rodzice zmarli w słynnej zarazie
I podejrzewam, że jeżeli nie skończy ze sztyletem w plecach, to będzie jeszcze gorzej.
i od tego czasu
Będzie musiał grać za parę groszy po jakichś spelunach.
skończyłem na bruku. Trochę się tułałem, ale w końcu znalazłem starą, opuszczoną łódkę, w której zrobiłem sobie przytulny, sympatyczny dom. Ale w Ravenswood byłem nikim. A jak jesteś nikim, to żyjesz krótko. Jedyne wyjście – być w gildii. Ale co ja, szewc jestem? Albo jakiś inny kowal? Gildia złodziei. Z nią zwiążę swoją przyszłość. Tam będą mnie wreszcie lubić i szanować. Nie będę musiał grać za byle garść monet po najgorszych spelunach, skąd przepędzają mnie, rzucając we mnie kuflami, kopiąc i traktując jak szmatę. Przygarnąłem takich dwóch obwiesi.
Wiko to jest najbardziej zachłanna i wredna istota, jaką spotkałem w życiu.
Jeden kurdupel, ale jeszcze niższy niż ja, a drugi tu taki stary tłuścioch.
Jestem prawie pewien, że to on sprzedał mi moją kuszę.
Jak sprzedawałem kuszę Laremu, to ten dureń ani razu się nie zorientował.
Dwa razy.
A trzy razy go naciąłem na tę samą kawałek żelastwa. Ciągle muszę wszystko za nich pozałatwiać. Ciągle muszę im pomagać, ciągle muszę o nich dbać. Dobrze, że dupy im, dupy im nie muszę podcierać.
Jeden ciągle próbuje cię okraść, a drugi ciągle ryczy.
No, no dobra, ale trochę ich pocieszam, no.
Wiko jest straszny. Trzy razy przez niego płakałem. Jak tak można zachowywać się do krajana?
Muszę im prowadzić ich po tym mieście, pokazywać im, co tu można zrobić, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni. Razem.